Cześć, mam na imię Jarek, witam na kanale. Dzisiaj chciałem Wam pokazać pierwszy atrament marki Kaweco, jaki tutaj w ogóle pokazuję, pierwszy jakiego używałem. Ten aktualnie nazywa się Smoke Grey i jest to po prostu szary odcień. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Jeżeli jesteście ciekawi tego koloru, zostańcie ze mną. Przypomnę tylko o subskrypcji, o lajkowaniu i zaznaczeniu dzwoneczka też przy subskrypcji, bo to zapewnia, że będziecie dostawali powiadomienia. Jesteście ciekawi? Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od próbki. Próbka mnie troszeczkę zaskoczyła, bo mamy tutaj taki bardzo jasny kolor i jeżeli nałożymy dużo atramentu, to on jest praktycznie czarny. Zaskoczyło mnie też to, co jest widoczne tylko w bardzo dobrym, mocnym świetle, że ten czarny przechodzi w taki zielonkawy. Przy słabszym świetle tego kompletnie nie widać, ale przy pisaniu jakby efekt jest zupełnie inny, nie ma aż takiej dużej różnicy między tymi barwami. Tak jak widzicie, tutaj najjaśniejszy kolor jest ciemniejszy od tego, a najciemniejszy to nie jest czarny, a raczej taki szary. No to tak wygląda na tej próbce. Jeżeli chodzi o inne papiery, to tak jak tutaj widzicie, próbowałem tym razem dwoma różnymi piórami. Jest to tradycyjnie Pelikan Jazz, dokładnie ten, czyli moje pierwsze pióro, i pożyczony od syna Pelikan Twist ze stalówką M. I tutaj od razu już widać, że ten atrament pisze z tymi dwoma stalówkami, piórami zupełnie w inny sposób. Tutaj jest ta stalówka szersza, więcej podaje atramentu i to jest taki, jakby powiedzieć, gładsze pisanie, nie ma takiego dużego kontrastu. Podobnie się zachowuje na tym papierze, chociaż tutaj te kolory są bardziej do siebie podobne niż w tym miejscu. Ale nadal widać to, że bardziej cienką stalówką jest ten kolor bardziej kontrastowy. Specjalnie zostawiłem tą karteczkę nieprzyklejoną tym razem. Wrócimy do tego i pokażę Wam dlaczego. Dobrze, tutaj jak ostatnio przygotowuję sobie takie ściągi. Wybaczcie bazgroły, ale po prostu testowałem na różne sposoby. Co mogę powiedzieć, że ten atrament ma bardzo ciekawy taki ołówkowy kolor, co się zgadza. Bardzo mnie zaskoczyło, że w pierwszej chwili tak patrzę i on wyglądał przy niektórych stalówkach, na niektórych papierach wygląda, jakbym pisał ołówkiem. No później w takim wypadku już nie bardzo, ale to przypomina mi taki bardzo miękki ołówek.
Początkowo jest to ciekawy kolor, spodobał mi się na pierwszy rzut oka, ale z czasem ten kolor wydaje mi się taki trochę nijaki, nie wiem, ani to czarny, ani jakiś kolor i szczerze mówiąc ostatecznie nie przypadł mi do gustu. Zapisałem parę stron w prywatnych notatkach tym atramentem i efekt jest taki, że jest wrażenie, tak patrząc na całą stronę, może tu tego tak bardzo nie widać, chociaż tu już zaczyna trochę być, takiego trochę bałaganu, brudu, nie wiem, takie mam wrażenie, że ten atrament zostawia taki nieestetyczny wygląd. Ale to jest moje subiektywne wrażenie i każdy oczywiście ma prawo mieć inną opinię. Dajcie znać, co sądzicie na ten temat. Inna sprawa jest taka, że przy dłuższym pisaniu, gdzieś tam, jeżeli chodzi o pół strony takiej zwykłej zeszytu, jakbym zapisał, to jest widoczny bardzo duży gradient. To znaczy początek pisania jest dosyć ciemny, później coraz jaśniej, coraz jaśniej i to jest bardzo widoczne w przypadku tego atramentu. Co tutaj mam jeszcze zapisane? Inne pióro, inne efekty. No to na pierwszy rzut oka nawet myślę, że na nagraniu to będzie widać. Nie ma tu za bardzo co komentować. Nie próbowałem z inną stalówką, ale myślę, że efekty mogły być jeszcze trochę inne. Cieniowanie fajne, zmienia się w przebijanie. O właśnie, to co chciałem powiedzieć. Cieniowanie jest dosyć fajne, jest takie w miarę mocne, przynajmniej na tym piórze, jak piszę. Przepraszam, tym piórem powinienem powiedzieć. Jest fajne, w miarę przyjemne jak się w czasie pisania, bo tak jak mówię, przy większej ścianie tekstu to trochę się wydaje nieestetyczne już, ale ten atrament mnie zaskoczył pod jednym względem. Tu spróbuję coś narysować, tu będzie widać. O, jak tak piszę, to pewnie widzicie, że on się fajnie zachowuje i jest taki bardzo kontrastowy. Ale w momencie, kiedy on zaczyna wysychać, to trwa dosłownie chwilę, zaczyna blaknąć i po jakimś czasie zaczyna przebijać. Tutaj widać troszeczkę na nagraniu, tak, widać z tego co widzę na podglądzie, troszeczkę widać, może nie bardzo, nie wszystko, ale troszeczkę widać. Na początku to nie jest, ale później ten atrament po prostu wsiąka w kartkę i to niezależnie od tego, jaki to jest papier, bo testowałem z różnymi, nawet innymi niż tutaj są. I efekt jest podobny. Oczywiście, o, tak jak na przykład na tej Rhodii jest ten efekt bardzo mały, nie jest przeszkadzający, Ale jednak jest to chyba najbardziej taki wsiąkający w papier i lekko przebijający atrament. Tak jak widzicie tutaj nawet w przypadku zwykłego papieru nie jest ten efekt jakoś bardzo duży, nie jest bardzo przeszkadzający i to nie jest coś, czym ja się osobiście przejmuję, ale po prostu chciałem zaznaczyć, że do tej pory nie pisałem atramentem, który aż tak bardzo przebijał. Kolor potrafi zlać się z kartką, no to zależy od tego oczywiście, jaką mamy kartkę. Jeżeli mamy coś takiego albo mój prywatny notatnik, który jest w te malutkie kropki, to nie ma problemu, ale trzeba bardzo uważać, jaką się na przykład ma kratkę czy linię. Tak jak tutaj widać, widzę, że telefon trochę podbił kolory i jest dosyć kontrastowo, ale na żywo, jak jest cała strona zapisana, to ta kratka powoduje taki jakby dodatkowy bałagan. Tutaj takie moje malutkie testy, jak się zachowuje przy różnych długościach linii, w jaki sposób przebija. Także tutaj ten atrament się troszeczkę zachowuje inaczej niż większość, które miałem do tej pory, tak jak mówiłem. No i co mogę więcej powiedzieć? To chyba wszystko, co mogę o tym atramencie powiedzieć. To na podstawie tego jednego atramentu mogę powiedzieć, że kolor szary w atramentach chyba nie będzie moim ulubionym, ale oczywiście jak będzie jakaś okazja, to przetestuję jeszcze inne kolory i zobaczymy, może to jest kwestia tego jednego atramentu, że takie odczucie, ale tak jak mówię, to nie jest kwestia tego, że ten atrament jest zły, że coś jest z nim nie tak. To jest kwestia takiego subiektywnego mojego odbioru po prostu tego koloru i jak on wygląda na kartce. Dajcie znać oczywiście, co wy myślicie o tym kolorze, o tym atramencie. Czy w ogóle używacie jakichś szarych kolorów, może macie jakieś swoje ulubione, które się zachowują zupełnie inaczej, może warto się jakimś zainteresować. I oczywiście zapraszam do oglądania innych filmów. Dziękuję za to, że jesteście. Do zobaczenia następnym razem.